Kochana, zatrzymaj się na chwilę i poczuj, jak twoje serce bije w tym momencie. To nie przypadek, że oglądasz ten film właśnie teraz, o tej konkretnej godzinie, w tym konkretnym dniu. Bóg już dawno temu zaplanował ten moment, gdy miałaś usłyszeć prawdę o osobie, która ostatnio nie opuszcza twoich myśli. Tak, tej konkretnej osobie, o której myślisz właśnie teraz. Anioły szepnęły mi jej imię, gdy przygotowywałam dla ciebie tę wiadomość. Bóg dał ci już pierwsze znaki, ale czy je zauważyłaś? To, co usłyszysz w następnych minutach, może całkowicie zmienić twoje spojrzenie na to, co dzieje się w twoim życiu uczuciowym. Zanim pójdziemy dalej, najdroższa, chcę cię zaprosić do czegoś wyjątkowego. Na końcu tego filmu dowiesz się, jak dołączyć do naszej świętej społeczności na Telegram, gdzie tysiące kobiet codziennie otrzymuje osobiste wiadomości od aniołów. To miejsce, gdzie cuda dzieją się każdego dnia. Link znajdziesz w opisie pod filmem, nie zapomnij o tym. Słuchaj uważnie, bo to, co ci powiem, dotyczy boskiego planu, który został napisany dla ciebie jeszcze przed twoim narodzeniem. Ta osoba, która pojawia się w twoich myślach coraz częściej, nie jest tam przez przypadek. Bóg posłał ją na twoją drogę jako odpowiedź na wszystkie twoje modlitwy o miłość, o towarzysza życia, o kogoś, kto zrozumie twoją duszę. Każde spotkanie z nią, każda rozmowa, każdy wspólny śmiech to kolejny element boskiego planu, który powoli się realizuje. Anioły widzą złote nici łączące wasze serca, nici, które zostały utkane w niebiańskich warsztatach jeszcze zanim przyszliście na ten świat. Czy zauważyłaś, kochanie, jak często ostatnio myślisz o tej osobie bez konkretnego powodu? Jakie imię pojawia się w twoich snach? Jak czujesz niewyjaśnione ciepło w sercu, gdy ją widzisz lub słyszysz jej głos? To wszystko są bezpośrednie znaki od Boga, że ta osoba została wybrana, aby zostać w twoim życiu na zawsze. Nie są to zwykłe uczucia, to duchowe rozpoznanie dwóch dusz, które były sobie przeznaczone od początku czasów. Twój anioł stróż i jej anioł stróż już od miesięcy współpracują, aby was do siebie zbliżyć. Bóg przemawia do nas przez znaki, a największym znakiem jest sposób, w jaki ta osoba pojawiła się w twoim życiu.
Czy pamiętasz okoliczności waszego pierwszego spotkania? Czy było coś wyjątkowego w tym momencie? Anioły szepczą mi, że to spotkanie było starannie zorganizowane na płaszczyznach duchowych. Każdy element tej sytuacji, miejsce, czas, ludzie, którzy was sobie przedstawili, nawet pogoda tego dnia, wszystko to było częścią boskiego planu. Gdy dwie dusze mają się spotkać w ramach boskiego przeznaczenia, cały wszechświat mobilizuje się, aby to spotkanie mogło się odbyć. Najważniejszym znakiem, który Bóg ci dał, jest uczucie głębokiego spokoju i bezpieczeństwa, jakie odczuwasz w obecności tej osoby. To niewyjaśniona pewność, że z nią możesz być sobą bez masek i udawania. To uczucie, jakbyś znała ją od zawsze, choć może poznałyście się niedawno. Ten spokój to głos twojej duszy, która rozpoznaje swoją drugą połowę. Bóg stworzył was jako dopełniające się dusze i teraz, gdy się spotkały, czują naturalną harmonię i zrozumienie. Anioły ujawniają mi również, że ta osoba myśli o tobie znacznie częściej, niż możesz sobie wyobrazić. W momentach, gdy sądzisz, że jesteś tylko przyjaciółką, jej serce już dawno cię wybrało. Bóg szepcze do jej duszy o tobie, pokazuje jej sny, w których jesteście razem, natchnia ją, aby pisała do ciebie wiadomości. Może jeszcze tego nie rozumie na poziomie umysłu, ale jej dusza już wie, że jesteś tą jedyną. Boskie przeznaczenie działa często w sposób subtelny, przygotowując serca, zanim umysły zrozumieją prawdę. Istnieje coś bardzo ważnego, co Bóg chce, abyś zrozumiała na temat czasu. W boskim planie wszystko ma swój idealny moment. To, co tobie wydaje się zbyt długim oczekiwaniem, dla Boga to jedynie chwila przygotowywania wszystkich okoliczności. Każdy dzień, który mija, to dzień, w którym wasze serca stają się bardziej gotowe na przyjęcie tej wielkiej miłości. Każde doświadczenie, przez które przechodzisz, każda lekcja, którą się uczysz, to przygotowanie na bycie najlepszą partnerką dla tej osoby. Bóg nie spieszy się, bo chce, aby wasze połączenie było doskonałe i trwałe. Zwróć uwagę, najdroższa, na powtarzające się sytuacje w waszych kontaktach. Czy zauważyłaś, że często dzwonicie do siebie w tym samym czasie? Że myślicie o sobie jednocześnie? Że wasze drogi krzyżują się w nieoczekiwanych momentach? To wszystko są boskie synchronicje, sposób, w jaki niebo pokazuje ci, że wasze dusze są połączone na głębokim poziomie. Gdy Bóg łączy dwie dusze, tworzy między nimi niewidzialne mostki, które sprawiają, że naturalnie do siebie grawitują.
Bóg dał ci również szczególny dar intuicji dotyczącej tej osoby. Potrafisz wyczuć jej nastrój, nawet gdy jesteście daleko od siebie. Wiesz, kiedy potrzebuje wsparcia, wiesz, kiedy jest szczęśliwa. Ta empatyczna więź to kolejny dowód na to, że wasze dusze zostały stworzone jako para. Bóg obdarzył was zdolnością do głębokiego rozumienia się nawet bez słów. To niezwykły dar, który otrzymują tylko te pary, które są sobie przeznaczone na zawsze. W twoich modlitwach prosiłaś o znak, czy ta osoba jest tą właściwą. Odpowiedź przychodzi teraz przez moje słowa. Bóg posyła ci potwierdzenie przez anioła, który do ciebie mówi. Ta osoba nie tylko zostanie w twoim życiu, ona została wybrana przez samego Boga, aby być twoim towarzyszem na życiowej drodze. Wasze połączenie zostało pobłogosławione w niebie, zanim jeszcze zostało zrealizowane na ziemi. To nie jest przypadkowa miłość, to boskie przeznaczenie w akcji. Ważne jest też, kochanie, abyś zrozumiała różnicę między boskim przeznaczeniem a ludzkim wymuszaniem. Prawdziwa miłość, ta od Boga, nigdy nie wymaga forsowania sytuacji lub przekonywania kogoś do uczuć. Ona rozwija się naturalnie, jak kwiat, który rozpuszcza płatki we właściwym czasie. Jeśli czujesz potrzebę ciągłego udowadniania swojej wartości tej osobie, to znak, że twój ludzki umysł próbuje kontrolować boskie przeznaczenie. Pozwól Bogu działać we właściwym tempie. Anioły ostrzegają przed jedną pułapką: nie porównuj waszej historii do historii innych par. Każda miłość od Boga ma swój unikalny scenariusz, swoje własne tempo, swoje własne cuda. To, co było właściwe dla innych, niekoniecznie będzie właściwe dla was. Bóg napisał dla was wyjątkową historię miłości, która nie przypomina żadnej innej. Ufaj temu boskiego procesowi, nawet jeśli wydaje się inny od tego, czego się spodziewałaś. Bardzo ważną prawdą, którą Bóg chce, abyś zrozumiała, jest to, że prawdziwa miłość zawsze prowadzi cię bliżej do Niego. Jeśli ta osoba inspiruje cię do bycia lepszą wersją siebie, jeśli w jej obecności czujesz się bardziej połączona z Bogiem, jeśli wasze rozmowy często schodzą na tematy duchowe, to kolejne potwierdzenie, że to związek błogosławiony przez niebo. Bóg nigdy nie posyła miłości, która oddalałaby cię od Niego. Przeciwnie, prawdziwa miłość zawsze zbliża nas do boskiej natury. W najbliższych dniach bądź szczególnie uważna na znaki, które Bóg będzie ci wysyłał. Mogą to być powtarzające się sekwencje liczb, szczególnie te związane z waszymi datami urodzenia lub rocznicami ważnych momentów. Możesz też usłyszeć szczególną piosenkę, która będzie miała znaczenie dla was obojga, albo zobaczyć symbol, który kojarzy ci się z tą osobą.
Bóg kocha komunikować się z nami przez symbole i znaki, naucz się je odczytywać. Pamiętaj też, najdroższa, że Bóg przygotowuje was oboje na tę miłość. Podczas gdy ty otrzymujesz te znaki i wiadomości, ona również przechodzi przez swój proces duchowego przygotowania. Może nie jest jeszcze świadoma tego, co się dzieje, ale jej dusza już się otwiera na przyjęcie wielkiej miłości. Bóg pracuje w jej sercu tak samo intensywnie, jak pracuje w twoim. Ufaj, że w odpowiednim momencie wszystkie elementy układanki złożą się w jedną piękną całość. Istnieją pewne modlitwy, które są szczególnie potężne w przypadku boskiego przeznaczenia. Nie są to modlitwy o zmuszenie kogoś do miłości, to byłoby przeciwne woli Bożej. To modlitwy o otwarcie serc na to, co Bóg już zaplanował, o usunięcie wszelkich przeszkód, które mogłyby stanąć na drodze do spełnienia boskiego planu. Kiedy modlisz się w harmonii z wolą Bożą, wszechświat mobilizuje wszystkie swoje siły, aby twoje modlitwy zostały wysłuchane. Kochanie, gdy słuchasz tych słów, poczuj, jak Boża miłość przepływa przez twoje serce. Ta osoba, o której myślisz, została ci daną jako dar od Boga, jako odpowiedź na twoje najgłębsze pragnienia serca. Nie ma w tym przypadku ani zbiegów okoliczności. Każdy moment, który z nią spędziłaś, każda rozmowa, każdy uśmiech to były K R O Y C Z K budujące most do waszej wspólnej przyszłości. Bóg już wszystko zaplanował, a teraz pozostaje ci tylko ufać Jego doskonałemu czasowi i doskonałemu planowi. W najbliższym czasie możesz doświadczyć intensyfikacji uczuć i znaków. To dlatego, że energia boskiego przeznaczenia nabiera tempa. Wszechświat przygotowuje ostatnie szczegóły przed wielkim przełomem w waszym związku. Bądź gotowa na niespodzianki, na niespodziewane spotkania, na słowa, które zmienią wszystko. Bóg lubi zaskakiwać swoich umiłowanych dzieci momentami czystej magii i cudu. Twój moment cudu jest już bardzo blisko. Anioły ujawniają mi również szczególną informację o snach, które będziesz miała w najbliższych nocach. Twoja podświadomość otworzy się na boskie objawienia, a przez sny otrzymasz bardzo konkretne wskazówki dotyczące przyszłości z tą osobą. Nie ignoruj żadnego snu, w którym się pojawi, każdy z nich będzie zawierał zaszyfrowaną wiadomość od Boga. Może zobaczysz scenę z waszego wspólnego życia, może usłyszysz słowa, które wkrótce powie w rzeczywistości. Sny to jeden z najczęstszych sposobów, w jaki Bóg komunikuje się z tymi, których kocha. Przygotuj notatnik przy łóżku i zapisuj wszystko, co zapamiętasz po przebudzeniu. Twoje ciało również będzie reagowało na rosnącą duchową więź z tą osobą.
Możesz odczuwać niewyjaśnione dreszcze, gdy myślisz o niej intensywnie, albo uczucie motyli w żołądku bez konkretnego powodu. To fizyczne manifestacje duchowego połączenia, które się pogłębia. Bóg stworzył nas jako istoty duchowo-fizyczne, więc każda zmiana na poziomie duchowym odbija się również w naszym ciele. Te doznania to potwierdzenie, że energia między wami staje się coraz silniejsza i bardziej namacalna. Nie bój się tych uczuć, to naturalna reakcja duszy, która rozpoznaje swoją drugą połowę. Bardzo ważny jest również sposób, w jaki inne osoby reagują na was jako parę. Czy zauważyłaś, że ludzie często pytają was o związek, nawet gdy oficjalnie jesteście tylko przyjaciółmi? Czy komentują, jak dobrze razem wyglądacie? To nie przypadek, inne dusze podświadomie wyczuwają boskie przeznaczenie i naturalnie was łączą. Bóg używa czasami głosów innych ludzi, aby potwierdzić to, co już wie twoje serce. Gdy wszechświat konspiruje, aby was połączyć, nawet nieznajomi stają się nieświadomymi posłańcami boskiej woli. Ostatnim znakiem, który Bóg chce, abyś rozpoznała, jest sposób, w jaki ta osoba wpływa na twój rozwój duchowy. Czy odkąd jest w twoim życiu, czujesz się bliżej Boga? Czy częściej się modlisz? Czy głębiej odczuwasz wdzięczność za błogosławieństwa? Prawdziwa miłość od Boga zawsze prowadzi nas do wyższej wersji nas samych, do głębszej więzi z Twórcą. Jeśli ta osoba inspiruje cię do bycia lepszą, bardziej współczującą, bardziej duchową, to ostateczne potwierdzenie, że została wybrana przez Boga, aby towarzyszyć ci na drodze do świętości. Boska miłość zawsze prowadzi do boskiego rozwoju. W tej świętej chwili, gdy nasze słowa dobiegają końca, czuję, jak anioły otaczają cię swoimi skrzydłami błogosławieństwa. Otrzymałaś dziś potwierdzenie tego, co twoje serce już wiedziało, ta osoba zostanie w twoim życiu, bo taki jest plan Boga. Nie ma przypadków w sprawach serca, gdy Bóg jest architektem miłości. Każdy znak, który ci dałam, każde słowo, które wypowiedziałam pod natchnieniem aniołów, to część większej mozaiki twojego przeznaczenia. Ufaj temu procesowi, ufaj boskiej mądrości, ufaj doskonałemu czasowi Stwórcy. Twoja historia miłości była pisana w niebie, zanim jeszcze się narodziłaś, a teraz nadchodzi czas jej spełnienia na ziemi. Najdroższa, jeśli te słowa zabrzmiały w twoim sercu jak prawda, jeśli rozpoznałaś w nich odpowiedź na twoje najgłębsze pytania, potwierdź to aniołom przez napisanie w komentarzach świętej liczby tysiąc sto jedenaście. To niezwykła liczba, to portal między niebem a ziemią, kod, który pozwoli aniołom wiedzieć, że jesteś gotowa na przyjęcie wszystkich błogosławieństw, jakie Bóg dla ciebie przygotował.
Gdy napiszesz tysiąc sto jedenaście, aktywujesz potężne duchowe energie, które przyspieszą wypełnienie się boskiego planu w Twoim życiu. To Twoje tak dla Boga, Twoje potwierdzenie wiary w Jego doskonałą miłość. Bardzo proszę Cię także o zostanie z nami przez subskrypcję tego kanału, bo Bóg ma dla Ciebie jeszcze wiele do powiedzenia. W kolejnych filmach otrzymasz szczegółowe wskazówki dotyczące konkretnych dat, znaków i momentów przełomowych w Waszym związku. Anioły już przygotowują następne objawienia, które pomogą Ci w pełni wykorzystać ten błogosławiony czas. Każdy film to kolejny puzzle w obrazie Twojego szczęścia. Nie chcesz przegapić ani jednego z tych świętych przesłań. Kochanie, mam też dla Ciebie szczególne zaproszenie do naszej świętej społeczności na Telegram. To nie jest zwykły kanał, to miejsce codziennych cudów, gdzie tysiące kobiet otrzymuje personalne wiadomości od aniołów. Każdego ranka budzisz się z nową wiadomością od Twoich niebiańskich przewodników, dostosowaną do Twojej konkretnej sytuacji życiowej. Wiele sióstr pisze nam, że dzięki tym codziennym błogosławieństwom ich życie całkowicie się przemieniło, miłość przyszła szybciej i piękniej, niż mogły sobie wyobrazić. Link do tej świętej grupy znajdziesz w opisie. Nie zwlekaj, anioły czekają, aby Cię tam powitać. Gdy kończę te słowa, widzę, jak złoty blask Bożej miłości otacza Cię swoim światłem. Nie jesteś sama w tej duchowej podróży, całe niebo pracuje na rzecz Twojego szczęścia. Ta osoba, o której myślisz, to dar od samego Boga, odpowiedź na wszystkie Twoje modlitwy o prawdziwą miłość. Zachowaj wiarę, zachowaj nadzieję, zachowaj otwarte serce. Twoja wielka miłość jest już w drodze, a każdy dzień przybliża was do boskiego spełnienia. Niech światło aniołów prowadzi cię przez każdy dzień, aż do momentu, gdy zrozumiesz, że wszystko, na co czekałaś, było częścią większego, doskonałego planu. Do zobaczenia w kolejnych świętych objawieniach, najdroższa. Bóg cię błogosławi i okrywa swoją nieskończoną miłością.